Pani Agnieszko, Pani poleci jakiś fajny aparat dla osoby początkującej. Jaki aparat dla osoby początkującej? Co na start? Czyli najtrudniejsze pytanie, jakie można zadać fotografowi. Ostatnio przeczytałam bardzo fajne zdanie. Najlepszy aparat na start to ten, który właśnie posiadasz. I to nie jest głupie. Dlaczego? Dlatego, że nie ma jednoznacznej odpowiedzi na wszystkie pytania, które zadałam na samym początku tego filmu. Sorki, jeżeli poczułeś się rozczarowany, ale jest jeden sposób, który może Cię przybliżyć do tego, aby wybrać swój dobry aparat na start. Jest kilka czynników, które trzeba wziąć pod uwagę. Przede wszystkim wiek osoby, która ma rozpocząć swoją przygodę z fotografią. Czy jest to dziecko, nastolatek, czy już taka osoba wchodząca w dorosłość. Kolejna rzecz to oczywiście budżet, którym dysponujesz. Nie polecę Ci na start aparatu za 5 koła, czy 7 koła, czy 10 koła, skoro nie dysponujesz takim hajsem, tak? To byłoby trochę idiotyczne. Kolejna rzecz to oczywiście marka. Skąd wiedzieć, jaka marka, skąd wiedzieć, jaki aparat wybrać? Powiem Wam na własnym przykładzie. Ja miałam kiedyś kilkanaście modeli w swoich rękach. Sprawdziłam, jak one działają, jakie mają rozmieszczenie guziczków, pokręteł, jak mi się z nimi pracuje, czy one są ciężkie, czy one są wygodne. I to również zalecam Wam na sam początek, tak? Czyli określić sobie budżet, a po drugie wziąć parę modeli do ręki, sprawdzić sobie, jak Wy się z nimi czujecie, czy jest ok, czy jednak coś Wam tam nie gra.